Pracuj, pracuj niczym w P R L-u, tak jak Niemiec kazał i sąsiadów wielu. Jesteś niewolnikiem i dla nich wciąż pracujesz. Pracujesz i ciągle kaście usługujesz. Niczym ten murzynek z afrykańskich stron. Lepiej już powoli szykuj tu swój schron, bo jak to zwykle bywa, historia pokazała, kiedy się sprzeciwisz, to czeka cię kara. Pracuj, pracuj, pracuj mądrze, bo cię będą bić po jądrze. Pracuj, pracuj, pracuj ciężko, bo z jedzeniem będzie kiepsko. Pracuj, pracuj, pracuj mądrze, bo cię będą bić po jądrze. Pracuj, pracuj, pracuj ciężko, bo z jedzeniem będzie kiepsko. Tak se Niemiec niewolników swych wychował i głośno mówią: Polak to pracuje w pocie czoła. Taka narracja, istna irytacja. Polko i Polaku, obudź się, chłopaku. Od dnia narodzin swego uczono cię jednego. Pracuj, pracuj, pracuj mądrze, bo cię będą bić po jądrze. Pracuj, pracuj, pracuj ciężko, bo z jedzeniem będzie kiepsko. Tak se Niemiec niewolników swych wychował i głośno mówią: Polak to pracuje w pocie czoła. Taka narracja, istna irytacja. Polko i Polaku, obudź się, chłopaku. Od dnia narodzin swego uczono cię jednego. Pracuj, pracuj, pracuj mądrze, bo cię będą bić po jądrze. Pracuj, pracuj, pracuj ciężko, bo z jedzeniem będzie kiepsko. Tak se Niemiec niewolników swych wychował i głośno mówią: Polak to pracuje w pocie czoła. Taka narracja, istna irytacja. Polko i Polaku, obudź się, chłopaku. Od dnia narodzin swego uczono cię jednego. Pracuj, pracuj, pracuj mądrze, bo cię będą bić po jądrze. Pracuj, pracuj, pracuj ciężko, bo z jedzeniem będzie kiepsko.